Halo, halo. Siemanko. To dla tych, którzy, że tak powiem, pierwszy raz instalują Tokyo VoIPa, dostaniecie takiego linka do takiej strony z Tokyo VoIPem. Wchodzicie sobie na nią, klikacie sobie tutaj. Zaczyna wam się pobierać. Klikacie sobie to. Możecie zamknąć sobie przeglądarkę. Po prostu klikacie install. Jest. I to tyle. Teraz sobie wchodzicie w TeamSpeaka waszego. W tym momencie wam tutaj pokażę. Wchodzicie sobie w wtyczki. Może powiększę troszeczkę. Wchodzicie sobie w wtyczki, Tokyo VoIP, Radio FX. Zaznaczacie pierwszą opcję. W pierwszym wpisujecie 500, w drugim 6000. Tutaj u dołu 3050. Tutaj dajecie sobie na 0. Tutaj na czwóreczkę. Tutaj na 150. I tu na 3,5 tysiąca. I teraz po prostu dajcie sobie połącz, wpisujecie nasze IP. Klikacie sobie, gdzie na kanał wchodzę.
User joined your channel.
Przenosi was tutaj.
User joined your channel.
Ja sobie, że tak powiem, przejdę tutaj, albo Wejdziemy sobie tak.
Channel switched.
Teraz wam pokażę. Wchodzimy do FiveM-a w tym momencie.
User joined your channel. User joined your channel. User disconnected from your channel.
Odpalam się FiveM-ik. A, właśnie zaćmienie, więc za chwilkę wrócę do was. Okej, serwer jest już, że tak powiem, online. Wchodzimy sobie. A to może szybciutkie cięcie. Okej, jestem z powrotem. Jeszcze, że tak powiem.
To jest takie fajne wakacje.
No nie, bo to jest tylko
Idę po bilecik.
Co?
User left your channel.
Jest malutki problemik, że tak powiem, z tym, tylko pamiętajcie o tym teraz, żeby jeśli nie chcecie mieć, że tak powiem, dźwięków z tego, jak ktoś przechodzi na jakiś kanał lub coś w tym, to tak, wchodzicie sobie tutaj, klikacie sam, klikacie pakiet dźwiękowy i Sounds Deactivated. I już nie będziecie słyszeli, że tak powiem, tego wszystkiego. Więc wchodzimy sobie na kanał, wchodzę, przenosi was tutaj.
No słyszę.
I jesteście w grze. Następną rzeczą jest to, klikamy Escape, ustawienia, grafika, wybaczcie, rozmowa głosowa, zjeżdżamy na mikrofon, wyłączamy mikrofon i wszystko powinno działać. W tym momencie przechodzimy sobie do Discord, do TeamSpeaka, opcje, ups, coś, coś, coś. Przechwytywanie, naciśnij i mów, klikamy tutaj i klikamy przycisk, pod którym chcemy rozmawiać w grze. No i to chyba wszystko. Nie jest to trudne. Jeśli będziecie mieli jakieś problemy, możecie napisać na czacie.